No, pięknie. No widzisz, jak ci się podoba?
Super.
Nie złapałeś zająca?
Nie.
A czego szukasz?
Chodź, dzidziu.
Może na mecie już jest. Gdzie jest meta, Stasiu?
Tam.
No, to jedziemy na metę?
No.
No to chodź, na metę jedziemy. Skręć bardziej tutaj do mnie. O, pala. Mamy cię.
Ja jadę na metę.
Teraz tam skręcamy.
Ja jadę na metę.
To tam skręcamy.
Ja jadę na metę.
No i chodź.
Ej! Dobra.
Stasiu, ale patrz się przed siebie. O, zając. Masz zająca?
Zajo. Tak.
Jest? Gdzie jest?
Mata.
No gdzie?
No tu, ja nie mogę ruszyć.
Uciekł ci ten zając?
Tak.
No to wstajemy, szukamy go dalej.
Ja nie mogę.
Co nie możesz?
Ja nie mogę.
Mam ci pomóc wstać?
Tak.
No dobra.